Siema, jeszcze na wstępie chciałbym tylko powiedzieć, że zbliżamy się aż do 100 subskrypcji, więc jeśli możesz, to zasubskrybuj teraz mój kanał, dołącz do Discorda, link w opisie, a już bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię do oglądania.
Siema, jak niektórzy z Was wiedzą, mam cztery modele dużych Fiatów w kolekcji. Dzisiaj zajmiemy się dwoma dużymi Fiatami, a mianowicie tylko Milicją z Dafi i Fiatem 125P rajdowym z Kapów. A więc co? Przechodzimy do porównań. Model z Dafi zakupiłem dość niedawno, natomiast model z Kapów był już u mnie w kolekcji bardzo długo. Nie pytajcie, co tam jest, to jest takie prowizoryczne oświetlenie, ponieważ coś mi się zepsuło i jak widzicie, mam słabe oświetlenie, ale mniejsza o to. <clears throat> Pierwsze, na co możemy szczególnie zwrócić uwagę, to brak syreny w Milicji. Tak jak praktycznie u każdej Milicji u mnie w kolekcji nie ma jakiejś syreny, na przykład w Polonezie nie ma tej, a w dużym Fiacie nie ma tej. <clears throat> A więc no tak to wygląda. Teraz tak. Lusterka. Tutaj lusterko mamy, jak widać, mi się wydaje, że ładniejsze niż takie. Bardziej kolorystycznie podoba mi się <clears throat> duży Fiat rajdowy od Milicji. Milicja też ładnie kolorystycznie wygląda, ale sami zobaczcie, jak wygląda Monte Carlo w porównaniu do niej. No, wygląda o wiele ładniej w tej kolorystyce. <clears throat> Teraz można zobaczyć też z tyłu. Zobaczcie na te lampy. Tu mamy inne. No i tu też mamy inne. Ładniej wyglądają te. Te mi jakoś nie podchodzą. Zderzaki. Ładniejszy też ma Monte Carlo. Duży Fiat, jak widać. Z przodu praktycznie to jest to samo. Tylko tutaj jest krótszy. Nie, taki sam.
Okej. Więc patrząc właśnie na tą kolorystykę, to lepszą właśnie ma Monte Carlo od Milicji. I teraz tutaj widzimy oczywiście listwy. Mamy w Milicji. Z drugiej strony też. Natomiast tutaj nie widać ich. Są jakby takie wgłębienia, tylko że trudno powiedzieć, czy to w ogóle, w sensie z daleka patrząc tego nie widać. Są to pogrubienia jakby takie. Muszę... O, widać, tutaj przechodzi takie pogrubienie. Oczywiście to samo mamy z drugiej strony. A więc patrząc tak z perspektywy kolorystyki, to ładniej wygląda Monte Carlo, tylko szczegółowo lepiej wygląda Milicja z Dafi. Ale jak zobaczymy już bardziej sobie na przykład na klamki, a tutaj lub na przykład powiedzmy na... O, zobaczcie, porównajcie sobie to z tym. Więc bardziej szczegółowo niby wygląda z daleka Milicja, ale jak się przyjrzymy klamkom, tutaj są ładniejsze, lusterku tutaj też jest ładniejsze. Na przykład patrząc na wycieraczki, tutaj mamy ładniejsze w kapach niż w Dafi. I tutaj też FSO 125P oczywiście, no, polski Fiat 125P. <clears throat> Więc no szczegółowo, jeśli byśmy się lepiej przyjrzeli, wygrywa Monte Carlo. A jeśli na przykład no, nie patrzymy za bardzo na to, to lepiej by wyglądał no FSO 125P, tak? Z Milicji. Znaczy z Dafi. Środek. I tak.
Nie widać zbytnio. O. A więc no teraz tak trochę krótszy film, ponieważ ciągle przerywa mi filmy z miejscem, bo mam coraz mniej na telefonie przez to, że mam jeszcze jeden film, którego nie wrzuciłem, a nie chcę go wrzucać, żeby nie było ciągle o tym samym. A więc tak to wygląda. Jak dla mnie wygrywa Monte Carlo. Dajcie znać w komentarzach, kto wygrywa w tym odcinku z oczywiście tych dużych Fiatów, czy Monte Carlo, czy może z Daffy i Milicja. A już się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!